Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest Jacek Protas, wiceminister funduszy i polityki regionalnej, poseł na Sejm R P i kandydat na posła do Parlamentu Europejskiego z listy Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry Państwu.
Koniec kampanii, dzisiaj ostatni dzień przed ciszą wyborczą. W województwie warmińsko-mazurskim Jacek Protas jest osobą bardzo dobrze znaną i rozpoznawalną. Natomiast nasz okręg wyborczy do Parlamentu Europejskiego obejmuje województwo warmińsko-mazurskie oraz województwo podlaskie. W czasie tej kampanii udało się panu tam zbudować rozpoznawalność?
No to oczywiście się okaże w niedzielę, natomiast rzeczywiście no, to ta, ta konstrukcja okręgów wyborczych jest oczywiście bardzo taka trudna dla, dla tych kandydatów, którzy się ubiegają o, o mandat. E, Wiadomo, że, że, że jest, startuje się ze swojego województwa, ale, ale trzeba przekonać też sąsiadów. Więc no, ja myślę, że, że nie jestem też osobą anonimową w województwie podlaskim. Od wielu lat współpracuję z samorządowcami tego regionu, także oni mi też pomagają w kampanii wyborczej, organizują spotkania. Poza tym no, ostatnie miesiące jako wiceministra funduszy to również aktywność związana z programami skierowanymi do naszych regionów. Nie jest tajemnicą, że, że, że pan premier Donald Tusk zgodził się, czy, czy, czy zlecił mi przygotować program wsparcia dla północno-wschodnich powiatów naszego kraju. To dotyczy województwa warmińsko-mazurskiego i, i podlaskiego, więc tam też bywałem, konsultowałem ten program. Dzisiaj jest decyzja, że będzie on pewnie wzmacniany finansowo. Poza tym nadzoruję program HoReCa dla przedsiębiorców branży turystyczno-gastronomicznej, które w naszym regionie i w, i w regionie podlaskim mocno straciły w ostatnich latach. Więc jestem w, w, jestem w dobrym nastroju i, i oczekuję spokojnie tego werdyktu niedzielnego.
A jak pan przekona wyborców Platformy Obywatelskiej, żeby głosowali właśnie na Jacka Protasa, a nie na przykład na dwójkę na waszej liście, czyli aktualnego europosła z naszego okręgu Tomasza Frankowskiego?
To nie najlepiej postawione pytanie, panie redaktorze, bo, bo, bo wyborcy wybiorą.
No ale wyborcy muszą wybrać kogoś.
Wyborcy wybiorą, każdy z nas prowadzi kampanię wyborczą, każdy z nas ma, ja i, i Tomek mamy zupełnie inne życiorysy, zupełnie inny dorobek zawodowy, zupełnie inne doświadczenie i, i Wydaje mi się, że, że ja niczego nie muszę udawać. Tak? Od wielu lat e, pracuję w samorządzie, pracuję dla, dla regionu. Jestem politykiem, który zawsze utożsamiał się z naszym województwem, ale wydaje mi się, że pokazałem w ostatnich tygodniach, że mam ofertę dla całego, dla całej północno-wschodniej Polski, bo dzisiaj rzeczywiście te regiony potrzebują szczególnej uwagi, szczególnego wsparcia.
Panie ministrze, no to najważniejsze punkty tej oferty. Trzy, dwa, trzy, te, które pan uważa za najistotniejsze.
Przede wszystkim będę pracował w Parlamencie Europejskim, jeżeli oczywiście dostanę taką szansę, nad zbudowaniem koalicji regionów wzdłuż granicy z, z Rosją i Białorusią. Powstanie takiego mechanizmu wsparcia dla tych regionów zapowiedział premier Donald Tusk w momencie, kiedy gościł u nas premier Finlandii. Te działanie będzie wymagało pozytywnego lobbingu i działania w Parlamencie Europejskim. Mam doświadczenie, wiedzę, jak budować tego rodzaju programy i jak lo- skutecznie lobbować, żeby były, żeby były wprowadzone w życie. Wiele regionów jest w podobnej sytuacji jak my, mają nieprzyjazną granicę, właściwie zamkniętą, mają kłopoty gospodarcze z tego tytułu, embargo, brak, brak małego ruchu granicznego, zagrożenie wojenne, które odstrasza turystów i przedsiębiorców i inwestorów. Więc jest wiele do zrobienia. Angażujemy pieniądze krajowe w tej chwili, ale bez specjalnego narzędzia i wsparcia środkami europejskimi te problemy w najbliższych latach nie będą rozwiązywane, będą narastały. Jestem zdeterminowany, żeby przede wszystkim w tym zakresie skoncentrować swoją działalność, jeżeli tylko mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego i podlaskiego uznają, że, że powinienem być ich reprezentantem.
W czasie kampanii dużo pan mówił też o sprawach bezpieczeństwa i o takim przestawieniu myślenia Unii Europejskiej, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i współpracę, czy byłą już współpracę z Rosją.
Tak, wiele o tym mówiłem, bo to dla nas w tej chwili no, b, b, najważniejsza rzecz.
Ale da się przekonać do tego inne państwa?
I, i, I bezpieczeństwo, i mówiłem też nie tylko o tym bezpieczeństwie militarnym, nie tylko o szczelności naszych granic, konieczności uszczelnienia naszych granic, bo to są granice Unii Europejskiej, ale również o bezpieczeństwie ekonomicznym, bo to jest również istotne dla, dla nas wszystkich. My tu chcemy żyć, my nie chcemy stąd wyjeżdżać z tego powodu, że, że mamy niedaleko granicę z Rosją. Więc te mechanizmy muszą uwzględniać wszystkie te czynniki. Tak, panie redaktorze, szanowni państwo, musimy przekonać Portugalczyków, Hiszpanów, Francuzów, że zagrożenie wojenne, zagrożenie migracyjne to na wschodzie Europy to nie tylko zagrożenie dla nas, dla Polaków, nie wiem, Czechów, Łotyszy czy Litwinów, ale to zagrożenie dla całej Europy. I że oni powinni również mieć świadomość, oni powinni się angażować, wspierać wszelkie działania, ażeby zbudować bezpieczny bufor między Rosją, Białorusią a, a Europą.
Panie ministrze, wydaje się, patrząc na zachowanie chociażby aktualnych władz Francji, że te władze to rozumieją. Tylko że we Francji czy w Niemczech coraz bardziej do głosu prawdopodobnie będzie dochodziła skrajna prawica. Te partie prawicowe, eurosceptyczne, niektóre o dziwnych związkach z Rosją, no mają tam bardzo duże poparcie w sondażach. To, to nie wpłynie negatywnie właśnie na możliwość takiej współpracy europejskiej na rzecz bezpieczeństwa?
No widzimy, widzimy, widzimy tutaj skutki również wojny hybrydowej, tak, którą Rosja prowadzi od lat w cyberprzestrzeni, finansując partie polityczne przyjazne sobie czy eurosceptyczne, finansując również media, które są eurosceptyczne, różnego rodzaju, organizując różnego rodzaju prowokacje. Więc dla, dla nas, dla Polaków, dla Polek i Polaków ważne jest w tej chwili, żeby do głosu nie doszli eurosceptycy i nacjonaliści w Parlamencie Europejskim. Bo nie mamy wpływu na to, co się zadzieje w poszczególnych krajach, we Francji czy, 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 czy we Włoszech, Hiszpanii. Natomiast mamy wpływ na to, jaka, kto będzie miał przewagę w Parlamencie Europejskim. Czy, czy Europejska Partia Ludowa, którą ja reprezentuję, nadal będzie największą siłą w Parlamencie Europejskim i będzie nadawać ton polityce, czy też do głosu dojdzie E K R i inne partie, inne um, frakcje, które, które po prostu chcą od wewnątrz Europę, Europę rozwalić. Współpracują z Putinem, nie kryją tego, są finansowani przez, przez Rosję. Dla, dla tych partii um, rozsadzenie Unii Europejskiej od środka to jest cel nadrzędny. My uważamy, że nasze bezpieczeństwo jest uzależnione od siły również Unii Europejskiej.
Wybory do Europarlamentu w Polsce w najbliższą niedzielę. Dobra, mamy minutę. To panie ministrze, prognoza. Jak pan sądzi, czy uda się zdobyć trzy mandaty europosłów z naszego okręgu wyborczego, czy nie? Tutaj dużo zależy od frekwencji.
No, szczerze powiedziawszy, panie redaktorze, nad tym się w ogóle nie zastanawiam, bo to nie jest najważniejsze. Ważne jest to, że, że jeden z tych mandatów będzie dla Koalicji Obywatelskiej.
I mam nadzieję, że po raz pierwszy od wielu, wielu lat będzie to mandat dla przedstawiciela województwa warmińsko-mazurskiego. Do tej pory mieliśmy albo tak zwanych spadochroniarzy, albo też ten mandat z racji, z racji pozycji na liście należał do, do naszych sąsiadów z województwa podlaskiego. Tutaj patriotyzm regionalny też powinien zadziałać, bo jeżeli chcemy, ażeby nasze interesy były uwzględniane, broń, bronione i, i żeby ktoś myślał o nas również w Parlamencie Europejskim, to musimy mieć tam swojego przedstawiciela. Jest to, jest to moim zdaniem bardzo proste i klarowne. Więc, szanowni państwo, również od frekwencji w naszym województwie będzie zależało to, czy, czy, czy będziemy mieli swojego przedstawiciela w Parlamencie Europejskim. A więc dziewiątego czerwca po prostu nie zaśpijmy, bo nas przegłosują.
dziewiątego czerwca to już za dwa dni, czyli w najbliższą niedzielę. Jacek Protas, wiceminister funduszy i polityki regionalnej, poseł na Sejm R P i kandydat Koalicji, Euro, Euro, ha, Koalicji Obywatelskiej do Parlamentu Europejskiego, był gościem porannych pytań Radia Olsztyn.
Koalicji.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję państwu i życzę dobrego dnia.